Mamy tutaj tier listę. Ja sobie klik.
Później pogadamy o bóle i tak dalej, nie? To są tematy do obgadania.
No możemy pogadać, tak.
Tak, no. Bo dostałem wiadomość z Gdańska, nie? Fajną.
Okej. Odnośnie... Y...
Od, odnośnie buły, nie? Czemu spierdolił do tego, do Dubaju.
Okej.
Także myślę, że o, też tam widzę, grubasek jest, to będzie można przewinąć parę tematów, bo ludzie na pewno są ciekawi, czemu spierdolił chwilę przed zatrzymaniem Olgierta z Gdańska.
Okej. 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 No dobra.
A to jest istotny temat.
Dobra. No to tak, ogólnie e, tier lista działa na takiej zasadzie, że masz tier, tier S, to jest tak jakby on ma największe zasady. E, <laughs> jest tier, jest tier A, jest tier B, C, D, czyli tak jakby od jeden do pięciu, nie?
Okej, no to, to tam nie ma nikogo, no. To ja jestem. <laughs> Dobra. Okej, czyli na samej górze ktoś, kto ma zasady, takie w stu procentach, później mniej, mniej, mniej i na końcu, że nie ma, tak?
Tak, tak, tak.
W ogóle?
Dokładnie, dokładnie tak.
Okej.
Zacznijmy sobie tak, nie, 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 nie będziemy lecieć po kolei, nie?
Od ciebie? <laughs> Okej.
Mnie sobie tam zostawimy w połowie, ale zacznijmy sobie może od Natana Marconia.
Dobra. Okej. No to to logiczne, nie? Ostatni, ostatni jest, nie?
Czyli dajemy, dajemy D.
Czyli nie ma kompletnie żadnych zasad.
<laughs> Okej.
A to jest chyba zrozumiałe, nie?
Okej, czyli ogólnie do Natana no nie żywisz tutaj sympatii.
No i nigdy nie będę żywił sympatii.
Czyli mamy Natan Marcoń według Denisa nie ma zasad. Lecimy dalej. Amadeusz Ferrari.
<laughs> yy, ale nie, no mogę powiedzieć w sumie, co?
Albo inaczej, Amadeusza sobie jeszcze zostawimy. Wiem, tylko że to jest ciekawa, ciekawa postać, więc sobie go zostawimy na trochę później.
Okej, okej.
Teraz weźmy sobie Marcina Najmana.
Okej. Ale kurwa, jak my tu określamy zasady, nie? Nie wiem, przez co wy rozumiecie zasady.
To może, to, to może inaczej.
To może okre...
Zasady i takie jakby overall twórca, nie?
no.
Że, że jest fajnym gościem, o.
Okej. Jest fajnym gościem? Jest bardzo fajnym gościem. Ja go bardzo lubię. Szanuję. Także kurwa nie wiem, gdzie bym go umieścił. No A, nie? Chyba, nie? Bo na S to tam ja jestem tylko.
Okej. Dobra. Mamy Marcina Najmana na A.
Okej.
Adrian Polak.
Okay. Też na A.
Okej. Okay. Konopski.
Yy, przypierdalał się kiedyś do mnie. Yy, trochę niesłusznie. Robił ze mnie jakąś, pat jakąś patolę, a nie jestem patolą, tylko jak się wkurwiam, to mam takie zachowania patologiczne, bo się odpalam, mam krótki ląd, więc troszeczkę się zmylił, ale nie jest jakiś tam gościem, który jest taki moim zdaniem jakoś bardzo zły czy coś, więc kurczę na B bym go ustawił. <laughs>
Okej. Budda.
Yy, Na A.
Dobra. Daniel Magical, twój toruński zadymiarz.
No, no, no. Tylko wiesz, ja to, to kurwa nie mam konfliktu z nikim i tutaj ja, ja ich lubię, kurwa, wiesz o co chodzi?
No masz prawo, możesz dać go na A nawet, jeżeli ten.
Na A go daję. Tylko to nie mówię, że ktoś jest zasadowy i tak dalej, broń Boże, tutaj nie gadam o zasadach, tylko kogo lubię, kto jest taki w miarę spoko gościem, nie?
Na A go dajesz. Tak. Zmieniamy na ten, na, no po prostu ten.
Tak, kogo lubię, kogo nie lubię.
<laughs> Kogo lubię, kogo nie lubię.
<laughs> Bo jak mam tu gadać o zasadach, to kurwa ciężko by było, nie?
<laughs> No to na pewno. Frizoluszek?
Takiego nie znam zbytnio, nie? To jest, kurwa taki nijaki na B.
Na B. <laughs> E, to jest, czekaj chwilę, to jest Wersow, jego dziewczyna.
A nie, dup nie będę oceniał, także dawaj mi samych facetów.
Dobra, to dziewczynę damy na A po prostu.
No dawaj na A, no.
Dobra. Rezigiusz.
Co to jest?
E, to jest youtuber też taki, no on ma, on jest ponad dekadę w sieci.
On wygląda trochę jak ten, jak on ma. Yy, yy, ten, jak on ma się nazywa, kurwa. Yy, ten otwiera jego kolega.
E, Truman, no.
Truman. <laughs> Jak Truman trochę wygląda. Nie znam typa.
No to co, to dajmy go może na...
Chuj, nie oceniam, dawaj, wypierdol go w ogóle.
Dobra, to, to dajemy go po prostu na...
Nie, nie dawaj go z tą kurwą, wiesz.
Dobra, to, to zrobimy tak, że na S dajemy tych, których nie znamy.
Albo dobra, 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 no.
Dobra.
<laughs>
Mm, Blowek.
Nie wiem, co to jest. <laughs> Yy, to jest łeb, kurwa, na, na kurwa C, na C, niech wypierdala.
Tazi. Okej. <laughs> Lecimy dalej. Ginold.
Nie, on jest w porządku, ja go lubię, na A.
Piotr Szeliga. <laughs>
Ty, powiem ci tak, kurwa. Yy, gdyby nie, sytu- gdyby nie sytuacja, yy, z którą mam mu za złe z kiedyś, yy, co wiem, że też zostało to uratowane między, między innymi przez ciebie, <laughs> to bym go dał na A, ale kurwa dam... Teraz sobie pogadaliśmy i tak dalej, nagrał mi tam i tak, kurwa nie wiem, nie chcę się wypowiedzieć, daj go kurwa na A, daj go na A, daj go na A, no.
Okej. Czyli jest już zażegnany też.
Jest, jest, jest okej, jest okej. Dobrze się zachował w moim kierunku jakiś czas temu, pogadaliśmy i jest okej.
Okej. Okej. No to teraz mamy Zonego.
Na A.
Szymol.
Też go daj na A, bo nie wiem, fajnie mi się czasem jego TikToki oglądało, jak tam nie wiem co robić.
Okej. Eee, Tomek Olejnik.
Też na A. W porządku, podszedł po zdjęcie ostatnio, wiesz, <laughs> pogadał.
Dobry chłopak.
Tak, takie w porządku jest, nie?
Okej.
<laughs> To ja tak nie oceniam, bo ja tak nie znam, nie?
Okay. Szeja, no to ty nie, nie oceniam ten. Dobra, to to sobie dajemy S-kę. Eee, teraz A J.
Yy, na A. Kurwa, tak się boję, jakbym był jakiś, nie wiem, ty.
Ja, ja tu cały czas się boję, bo to jest stare takie, wiesz, A D H D nasze, nie?
<laughs> Emocje.
Szalony reporter. <laughs> Nie, nie ten, nie sugeruj się też, wiesz, jak, jakimś moim konfliktem ten, nie?
A ja, a ja się nie sugeruję twoim konfliktem, ja się, ja się, ja się sugeruję ten, yy, sobą.
O to chodzi, nie?
Trochę mam, trochę mam mu za złe, ale przeprosił, mu wybaczyłem. Yy, I potrafię się przyznać, kurwa, do błędu. Myślę, że na A, wiesz?
Okej.
No.
Denitrozyniak.
Yy, nie wiem, mega mi się nie spodobała jego reakcja po tym, jak Fame ogłosiło, że wypłata przechodzi na mnie. Moim zdaniem po tym, jak ktoś kiedyś słyszałem, że obrażał jego syna i tak dalej, jest jego rodziną, a ktoś obrażał, obrażał moją rodzinę, gdzie ktoś chciał popełnić samobójstwo i tak dalej, ktoś chciał zrobić to, żeby popełniła ta osoba jeszcze raz samobójstwo, więc tutaj w ogóle nie chcę mieć, wiesz, nie chcę się o nim w ogóle wypowiadać, więc nie jest kurwą jak Natan, C i tak dalej, tylko jest na takim kurwa jak y, zwykły przeciętny dla mnie i tyle na B możesz go dać.
Mhm. Okej.
Tak po prostu nie mam zdania, nie mówię o nim źle, nie mówię o nim dobrze, bo po prostu myślałem, że jak sobie... Nie chcę, nie chcę mi się o nim wypowiadać w ogóle, nie? Bo też tam dostałem informacje różne, jak tam się wypowiadał, kurczę, o różnych tam innych sprawach i tak się nie chcę za bardzo zbytnio wypowiadać, nie?
Okej. Kacper Błoński.
Nie wiem, kurwa. No a, nie? Tego nie znam w ogóle. Znaczy coś tam wiesz.
Jacek Murański.
Ja Jacka bardzo lubię na A. To jest zajebisty, zasadowy gość, kurwa, i moim zdaniem ci wszyscy się do niego prują, to nie mają w ogóle podjazdu do tego, nie? To naprawdę gość zasadowy, z klasą, jest mega inteligentnym gościem, nie?
Znaczy on, on co, co mogę powiedzieć, to to, że Jacek...
Właśnie, mi też mówił o Nitro i muszę ten, sobie przypomnieć. Bo zaraz może zleci, kurwa, na D.
Ja,
Zaraz zobaczymy.
ja ten, ja, ja jeżeli chodzi o Jacka, no to jak rozmawiałem z nim przez telefon i prywatnie, to on w ogóle nie jest tą osobą, którą, która jest w sieci tak naprawdę, nie?
No, ale jest naprawdę bardzo, bardzo inteligentnym gościem, nie? I jest naprawdę zasadowym, nie?
Fajnie.
Także muszę pogadać z Jackiem, żeby mi tam dokładnie porozkminiał tego tutaj pod nim, co jest. I nie, dawaj, dawaj tego ten. Gadałem z Jackiem, przypomniało mi się, dawaj go na D. Nitro, nitro na D, no.
E, Nitro? Okej. Kurde, ale czym to jest spowodowane?
No bo, no, no powiedział mi, przypomniało mi się teraz coś, no kurczę, nie wiem, czy o, tym, o takim czymś mogę w ogóle mówić tutaj, nie?
Nie, to też, to, to nie jest...
To sko skonfrontuję sobie z Nitro i wtedy pogadamy, czy pójdzie wyżej, czy niżej.
Nie. Okej. Okej.
Zobaczymy, jak się z tego wytłumaczy, bo to są takie, kurwa, wiesz.
Dobra, dobra.
No.
Alan Kwieciński.
Yy... Kurwa, tak jak on, tak, tak kurwa grzecznie jest ostatnio, tak no daj go na A. Nie, nie, nic się nie, nic się nie ten, tak trochę rozmawialiśmy ostatnio.
<laughs> Grzeczny jest ostatni. Fagata. To, to, nie, to nie wypowiadasz, dobra.
Nie, nie wypowiadam się na temat dziewczyn.
Robert Pasut.
Bo ja nie znam. Yy... Kurwa, nie wiem. Ja tam się nie wpierdalam w jego działalność, nie chcę tam robić co chcę, nie? Jest taki dla mnie obojętny na B.
Se- Czajnik?
Obojętny.
Pewnie nie.
Co to jest? Nie wiem.
To jest też taki youtuber.
A to ja nie znam.
To damy na S, czyli że ten.
Ta.
E, Meduza.
Jest w porządku na A.
Wojtek Gola.
W porządku, no. Na A. <laughs>
Czekaj, kto to jest? Aha, Owca W K.
Też jest w porządku. Kogoś tam kurwa lubię.
Lexi.
Też nie oceniam.
Też nie oceniasz. Czekaj sobie tutaj jeszcze ten. Eee, no dobra, to może teraz Oj Wojtek.
Co to?
E, też taki youtuber, on robi taki ambitny, ambitne treści.
A to ja nie znam, nie znam, nie znam.
To jego damy sobie też na S. E, Paweł Tyburski.
Yy, Na A.
Do Pawła sobie w ogóle zadzwonimy, bo on też chciał e, porozmawiać swoją drogą, nie?
Ze mną?
E, znaczy no ogólnie tak, tak, ale zero jakiś tam y, spin ani skrótek, nie?
Dobra. Dobra. No, to uważaj.
E, Wardęga.
<laughs> Yy, kurwa. Yy, jak miałby być teraz, kurwa, ciężko, nie? Jak, jak tu taki, takie krzywdy ci, kurwa, na...
Ale nie, masz, masz prawo go dać normalnie na A, nie?
Ale ja wiem, że mam prawo go dać na A, ale jestem świadomy tego, jaką ci krzywdę wyro- zrobił, kurwa. I ja, wiesz, ja taki jestem solidarny bardziej, ale nie podoba mi się, jak zrobił, więc ja bym go dał na C, nie? Na C, nie?
Okej.
Mi krzywdy nie zrobił i tak dalej, żadnej nigdy w życiu. Jakieś tam napisałem mu jakąś tam wiadomość, bo też coś tam się kiedyś spruł się do mnie, tam mu coś napisałem.
Że dobrą robotę ogólnie robi i tak dalej, ale no trochę przesadnie co to do ciebie akurat. Takie jest moje zdanie teraz, nie?
Okej.
Ale no wiadomo, na kurwę go nie dam tak te, jak tego na Marconia, nie?
Wiem, o co chodzi. Naruciaka pewnie też nie znasz?
No, a tego tutaj dawaj do wyjaśnienia. Musi być znak zapytania.
Dobra. <laughs> Z ni- ale y, chyba wiem, o, o czym mówisz, yy, bo yy, myślę, że można dać go na B.
No właśnie, i co, jak ty, jakie masz zdanie na temat? Tak?
Ta, ta, ta. Bo to są takie rzeczy, co yy, no ja nie...
Okej. No bo ja nie wiem, byś musiał mi powiedzieć. Ja to może nie wiem, czy tutaj, czy...
Głupoty są jakby, to są takie, nie?
Okej. Ale tam mówił Jacek, że coś takiego kurwa wiesz, że tam chodzi o dzieci, nie?
Tak, ale nie, Nitro jest, Nitro wiesz, i sam ma dziecko.
Że tam jakieś coś tam pod... dla dzieci się, czy coś, coś jakieś coś, jakieś kurwa.
To nie jest tak, jak Jacek mówi do końca, nie?
Okej, nie jest tak? Okej.
Ja, ja tak właśnie, jeżeli chodzi o Nitro, to yy, jest taki materiał, nie wiem, ale się dowiem, nie? On tam gdzieś tam opowiada.
No, no. A to nie wiem, po prostu wiesz, do, dowiaduję się, że ktoś jest w chuj takim niedobrym, nie?
Ta, to są takie zachowania. Z... Ta, ta.
Dla, jak tam dzieci były pokazywane małe i dla mnie to jest kurwa, wiesz, chujowo.
I, i ja, ja nie, nie, to jeżeli chodzi o to, to akurat Nitro na B totalnie, bo tu Nitro, Zyniak totalnie, e, to są takie, wiesz, głupoty, wybryki gdzieś tam z małolatów naszych, kurwa, wiesz, gdzie byliśmy po prostu debilami, nie?
Dobra. Mhm. Mhm. Mhm, okej.
Więc tutaj, jeżeli chodzi o to, no to no Jacek ma z nim konflikt obrzydliwy, nie? No to to wiadomo, więc Jacek też ma swoje spojrzenie na tą sprawę, nie?
Mhm. No, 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 no.
E, ale wydaje mi się, że wiesz, no to niech sobie oni pomiędzy sobą, a w, tak wiesz, tak jak nie jest nic wyjaśnione i tak dalej, nie ma, wiesz, on też nie ma y, żadnego postępowania, więc ja bym tutaj nie ten, nie gadał o tym, nie?
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Okej.
E, Bandura,
Okay. Na A.
Young Multi.
Kurwa, coś tam słyszałem, coś tam słyszałem.
Słyszałeś o nim w ogóle?
Taki w porządku mi się wydawał, nie wiem, kurczę, nie znam go. Nie wiem, nie wiem, no, nie wiem, na B go daję, ja go nie znam.
Okej. Okay. Naruciak?
Ale coś takiego widziałem, jakiś TikToka chyba o mnie, ale coś tam w porządku do mnie gadał. Także no ciężko jest mi ocenić, bo nie znam.
Jest w porządku ogólnie.
Okej.
E, Naruciaka nie znasz pewnie?
Co to? Nie znam. To dziewczyna?
To go.
Chłopak?
E, to chłopak, <laughs> chłopak. E, teraz mamy tak, Hajhanie to pewnie też nie będziesz, bo to jest dziewczyna.
Też nie wiem.
E, tu mamy też No Leaf, ale to... E, za chwilę, czekaj, usuniemy to. Do, zaraz Ci powiem, dlaczego nie usuwam No Leaf. E, no bo to też jest ciekawostka, nie?
Okej, okej. To jest facet?
E, e, trans, trans, trans.
Czy trans? Czy jest... A, okej, dobra.
Więc no chyba też nie będziesz oceniał, nie?
Dlatego do Labrygi trzeba, Labryga oceni.
Okej. Okay. No to może zajmijmy się teraz bombą Scarface'em.
No.
To tutaj też.
Yy, bomba jest, myślę, że na A.
Bomba na A, dobra.
Bomba na A.
Xayoo.
Yy, też chyba, kurwa, nie wiem, też chyba na A, nie? Tak, nie wiem, nie mam nic.
Dobra. Czekaj, to jest Adrian Ciosa, to jest to za chwilę. Casio.
Nie, to, to do tej kurwy, do tej... W sumie nie, no poczekaj chwilę, wiesz. Łeb jest w chuj, nie? Ale no kurwa, myślę, że nie wjeżdża na rodzinę, no to nie jest taką arcykurwą jak ta szmata. Mogę tak przeklinać? Tak trochę średnio, no dobra.
Możesz, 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 możesz. Tylko...
Na C, na C. Nie lubię go, nigdy go nie polubię, nawet jest zwykła pała, ale no nie dam, nie wrzucę go do jednego wora z tą kurwą, bo ta kurwa to powinna, wiesz, na wózku popierdalać.
Dobra. Yy, Teraz tak, Mergani.
A to ja nie znam.
To damy tutaj. Kurwa, no zostają nam za chwilę, nam zostaną największe te. Czekaj, Gimper.
A coś się pruł kiedyś do mnie? Nie pamiętam. Masz coś?
Yy, kurde, Gimper to tak, bar- on jest w miarę obiektywny, jemu się też nie chce spinać i tak dalej, nie?
Okej. No to nie, to dawaj go na ten, na nijak, na B.
Na B. Yy, Isamu?
Kurwa, nie pamiętam, dawaj na B, bo też nie, nie pamiętam kompletnie nic.
Dobra. Yy, Tromba?
A to też tak średnio nie pamiętam nic.
To damy B. Yy, Sequento?
W porządku jest bardzo. Na A.
Izak?
Kto to?
On był w Goatsach, taki caster.
A to ja nie wiem.
To damy go na S.
Izak, Lizak, wszyscy podobni.
<laughs> E, dobra, to tatę to potem zrobimy. E, Paris Platynow?
Te, te takie, co ma takie teksty dobre na tym, tym? No to ja go lubię.
Ta, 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 ta. To na A damy, nie?
<laughs> Na A, no.
To kurwa <laughs> jesteśmy zgodni.
No.
Ja ogólnie <laughs> wszystkich kurwa dał gdzie indziej, nie? Ale to <laughs> tak, tak.
Jo? <laughs> Wszystkie byś nadedał?
Jeżeli... E, nie, nie, nie. Ogólnie bym to trochę pomieszał.
Okej.
E, no ale tutaj na pewno... Znaczy ja też mam inny, inny tier, nie? Że na S C...
Okej.
E, no kurwa, może jedna osoba, dwie. Na A byłoby dużo osób na pewno.
Okej.
E, na B byłoby w chuj ludzi.
Mhm.
Na C też i na D też byłoby trochę ludzi.
Okej. O, to masz paru wrogów. Takie kurwa, no.
No w sensie takich ludzi, co wiesz, co idą gdzieś tam, kurwa, dla, dla bezpieczeństwa sobie robią furtki awaryjne, a później jest comeback, nie?
Mhm. Okej. Okej.
No. Dobra, lecimy dalej. Ten, Patec.
Co?
Patec Wariatec, to go.
A nie wiem, co to jest.
On zdobył ostatnio Mount Everest.
A to ja nie wiem, kurwa.
To damy go na S K. Dobra, Książulo.
Kurwa, nie wiem. Nie oceniam gościa. Dawaj go na B.
Dobra. Łatwo Gang.
Nie znam typa.
To damy go na S. Tańcula.
<clears throat> Nie wiem, kurwa. Na B? Na, na A? Nie wiem, kurwa. Nie wiem, tak? Nie wiem.
Zrobić coś kiedyś?
Kurwa, nie pamiętam teraz, ty. Coś tam było, ale chyba... To było dawno temu, ale chyba... Nie, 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 daj go.
Może w, przy tym konflikcie z Szeligą może.
Nie pamiętam, daj go na A. Nic mi tam nie zrobił chyba.
To damy na A. No dobra, i teraz mamy tak jeszcze Franio.
Ja go lubię, to na A. Jest w porządku.
I teraz zostały nam e, już e, postacie, co <laughs> dla ludzi pewnie najciekawsze.
No, no, no.
E, jeszcze tak jakby gwoli ścisłości, jeżeli chodzi o Nitro, to tak jak mówię, ja ogólnie e, wiem, co tam Jacek o, o czym mówi, on ma gdzieś tam swoje spostrzeżenia i tak dalej, ale nie, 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 nie.
Mhm. I nie ma racji. Okej.
Dla mnie to jest, to jest bezpodstawne też trochę.
Właśnie, ja to chciałem w ogóle jakiś czas temu właśnie do tego Nitro napisać, o co tam chodzi, ale no nie mam na razie Instagrama, dopiero jakoś początek lutego będę miał, nie?
Mhm. Okej.
No.
No Nitro, Nitro ten, Nitro, ja, znam, ja mam na przykład z nim kontakt i e, no, dla mnie był, dla mnie, mimo że mu też odjebałem, nie, z tym materiałem, że poszedłem do Wardęgi, to wiesz, wybaczył, to jest taki kurwa, on dobry chłopak jest, fuj, nie, ja tylko kurwa, no lubię go, nie, po prostu to się zachował fair play wobec mnie, jak na przykład gadamy, piszemy i tak dalej, to no po prostu, on, no, też go traktuję inaczej, nie, i on był na przykład u mnie na S liście, nie, Bo jednak kurwa, no ja bym się do siebie nie odezwał, jakby ktoś, wiesz, zaniósł materiał tak jak ja.
Mhm. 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 Okej.
Więc on wybaczył, jest gicior, nie? Niektórzy zaraz będą pisać, ale lizanie dupy i tak dalej, ale nie, po prostu z nim mam dużo takich, wiesz, takich sytuacji, że jak ziomek się zachował, nie?
No, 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 no. Mhm.
Więc tutaj nie można o nim powiedzieć nic złego.
Mhm, mhm.
E, dobra, lecimy dalej. No i teraz tak, Denis Labryga.
<laughs> Kurwa, nie wiem. Wkurwia mnie często, ale jest też pocieszny. <laughs> Yy, ale ja to, kurwa, wiesz co? Na pewno nie zaliczymy go do tych, kurwa, do tego Kasja i na pewno nie zaliczymy go do tego, kurwa, tego łba, tego, kurwa, jak on ma.
E, Natana.
No to na pewno nie, nie? No bo wiesz. Ale no wkurwia mnie, nie? No bo napierdoli chętnie. Ale no kurwa, daj go na B. Ciesz się, kurwa, Labryga, że nie jesteś, kurwa, tam z tym petem.
<laughs> E, Adrian Cios?
Ten to, kurwa, śmieć zwykły jest. Ale spokojnie. Karma dosięgnie, życie jest długie. Yy, że się dał się, da, zdał, dał się w gierki, kurwa, z tą kurwą. I myślę, że za to odpowiedzialność też trzeba ponieść. Także jebać się, kurwo, i na D wypierdalaj.
To nade.
To jak ktoś, jest, jak ktoś, jak ktoś idzie w historię, kurwa, by obrazić, kurwa, kogoś z rodziny, to jebać takie kurwy.
Tutaj, te, tutaj że dla, dla ludzi, którzy też nie wiedzą, o co chodzi, to też dam taką genezę. E, no Denis y, nie lubi bardzo Natana i Adriana za to, że zostały, były tam wyciągane na programie jakieś sytuacje z twoją e, kobietą, nie?
Tak, rodzina i tyle. Rodzina rzecz święta, kurwa, rodziny się nie rusza. Do mnie mogą strzelać, kurwa, do wszystkiego. Wyjebane jaja mam, ale kurwa, rodziny się nie tyka. Jebać te dwie kurwy i tyle.
Teraz mamy Amadeusza.
Ja mam dogadane na A. Pocieszny, pocieszny Ferrari.
M- mnie?
Ciebie to kurwa nie lubię.
<laughs> Mnie się nie da, nie da się mnie lubić.
<laughs> Świruję. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, muszę pomyśleć, kurwa. To zależy, jak, to zależy, kurwa, czy będzie z Martonie się zadawał.
Kurde, no ja wiesz.
<laughs> Świruję, wyjebane w to mam. To są, to są twoje sprawy yy, i tyle. Nie wybieram kolegów, tak się nie robi. Yy, na A. Bo na S to nie, nie, nie ma tam. Tam, tam na S są ci, co mam ich wyje... co ten, co nie wypowiadam się, tak?
Tak, właśnie, żeby, nie, żeby było tutaj tak, to Denis, Denis się nie wypowiada na temat Eski, bo nie zna po prostu chłopaków i dziewczyn.
Co? Tak, na S nie wypowiadam się.
No wiadomo, Lexi zna, ale nie wypowiada się o dziewczynach. Natomiast od A liczy się tak jakby ta tier lista dla Denisa, nie?
Dokładnie.
No i co? No i teraz mamy dwie osoby. Wielki Bu.
Mhm. Hm. Ta pała idzie na C.
Dobra.
Wiadomo, do takiej kurwy w tam tych dwóch, a szczególnie tej jednej, bo to jest wice kurwa, to jest, wiesz, numer jeden, także no nie zaliczę go tam, nie?
Okej.
Łeb jest, bo jest buła, a no kurwa, bez przesady, wiesz o co chodzi?
Okej.
Ja tam potrafię obiektywnie, nie? Spojrzeć.
Wiem, o co chodzi. No i co? Crazy?
Yy, nie wiem, muszę, muszę pomyśleć, muszę pomyśleć.
A ty tak, a ty tak. Ojca, ojca na D, ojca na D.
<laughs> Nie, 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 no kurwa, w życiu.
W życiu, w życiu byś nie dał, nie?
<laughs> Yy, na A, oczywiście na A, nie?
Ale na przykład...
<laughs> Gitara.
Dobrze. A jak z tatą wszystko git? Relacje, wszystko?
Ta, na święta byłem, gitara.
Dobrze. No dobrze, no to w takim razie widzowie, tak wygląda tier lista Denisa. E, A, czyli ludzie, których najbardziej lubi. E, B, czyli no jakby masz y, taką neutralną raczej relację z nimi i mieszane uczucia.
Ta. Miesza, i mieszane uczucia.
E, C, czyli nie lubisz, no D nienawidzisz.
Tak.
Dobra. No to w takim razie widzowie przechodzimy teraz do e, kolejnych rzeczy.